Dobra, idziemy pieski i kotki na spacer. Zobaczymy, co się tutaj dzieje na dworze. Już jest ciemno. Zimno dosyć. Około 0 stopni. No lekko na plusie jest, bo nie widzę nigdzie jakiejś zmarzliny. A tam daleko widać szklarnię oświetloną. A tak wygląda szklarnia nocą. Rzucimy okiem, jak tam wygląda w środku. Chodź szybko, kotek. Wiatrak chodzi. Kot chce wejść, pies już wszedł. Ale kot się bał chyba wiatraka. O, wejdę tylko w koło. Zrobię rundkę po szklarni w koło. Gros Michel wypuszcza, widzę, normalnego liścia. Wcześniej wypuścił takiego malutkiego, jakiegoś dziwnego. Myślałem, że za nim pójdzie kwiat. Ale widzę, że nie, idzie normalny liść. Dwarf Cavendish. Tu jego odrost. Moja największa Blue Java. Ostatnio chyba wspomniałem, że nie rośnie mi coś po ścięciu, ale zaczęła się wysuwać.
Sadzonka musatani. Odrost od mojego oddzielony. Tutaj z takiej bulwy, z bulwy martwej bartnamwy, która mi padła w sezonie w gruncie, wyrosły dwa odrosty. O, roślinka od Macieja. Widać, że oklapła. To znaczy, że potrzeba ją podlać. Raz już była taka oklapnięta, że myślałem, że padła. Ale podniosła się. No, a tak było pokazywane jakoś dwa dni temu. AE rozkręca trzeciego białego liścia. Nie wiem, co będzie dalej. Na białych liściach daleko chyba nie zajedzie. Dobra, nie mam tutaj w szklarni normalnego światła, a na tym różowym słabo pewnie wszystko będzie widać. Brand 9. Dobra, Azulka, wychodzimy, nie? O, Jackie się znalazł.
A gdzie ty byłeś, Jackuś? Gdzie ty byłeś? Uciekłeś gdzieś, tak? Palma ubrana, choinka ubrana, żeby nie było. Osiedle innych palemek rozbudowane. Łba otwarta, butla zakryta, rostrata pod daszkiem. Tam mam tą jukę gwatemalską, ale nie mam do niej tak dojścia. Chyba że włożę telefon, może się nagra, może się nie nagra. Nie wiem. Nie wiem, jak ona tam wygląda, bo ja jej nie widzę. Bo budka jest za wysoka. Ale któregoś dnia spróbuję ją odkryć i rzucić okiem, żeby zobaczyć, czy jakieś tam uszkodzenia jej nie wyszły po tych przymrozkach. Tutaj mam taką jedną małą agawę przykrytą. Malutka. Nie ma mrozu, nie czuć mrozu, ale jest bardzo blisko zera. A tutaj jeszcze mam też takiego baszloka przykryty tak luźno tylko tą styropianową budką. Widzę, że tam gdzieniegdzie te liście jakieś takie czarne, chyba zmarznięte. I tutaj jest ta duża agawa. No ona jest już w budce od jakiegoś czasu, ale też bez dogrzewania. No trzyma się. Trzyma się, ale będę jej podłączał dogrzewanie może jutro, bo Przyszły mi dodatkowe te termostaty i wentylatorki, bo już mi trochę brakowało tego sprzętu. Także będę podłączał i będę zakładał tam, gdzie nie ma. Bo w agawach mam kilka agaw i agawy mam niedogrzewane jeszcze w ogóle, a trochę za długo już tak stoją, także nie chcę, żeby mi zmarniały. A teraz ma być troszeczkę takiego ochłodzenia. Niby jakichś dużych mrozów nie widać, ale nigdy nic nie wiadomo. Archontophoenix tutaj jest doświetlany. W tamtej dużej budzie siedzi cała banda maurelasów i tym podobnych. Nie widać oczka, ale woda nie zamarzła. Nie ma w ogóle lodu na wodzie. Jest napowietrzanie. Nie widać teraz stąd dobrze tego. Ogólnie cisza i spokój. Lekki wiaterek tylko powiewa. Widzę na niebie gwiazdy. Chmur jest bardzo mało, czyli może przymrozić. Facja japonica trzyma się, a kuby też bardzo ładnie się trzymają. Chociaż ta była okrywana, jak były jakieś przymrozki grubsze, no to zakładałem jej czasem na głowę budę styropianową. No, te karpusy wyglądają idealnie. Im to pasuje taka pogoda.
Robią się coraz bardziej obrośnięte liśćmi, także teraz chowanie ich będzie trochę, no trzeba będzie je trochę ściskać w budach. Się rozrosły trochę karpusy tutaj w tym stogu, nie stogu siana, a stogu trocin. Zimuje kępa welutin. Nie wiem, zajrzę do niej dopiero wiosną. I tam dalej na staw patrząc, ciemność, nic nie widać. Dobra, to by było na tyle. Na razie.